Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. Ta koszulka za dychę plus 7 zeta. Poczta, jakby ktoś chciał. Good Night White Pride, białe, biała. Piszcie na Radio Anarchia, na Facebooka. Ale od rzeczy, do rzeczy. No więc ostatnie parę dni siedzę i oczywiście myślę. Wiadomo, że przychodzi mi to dość z trudem dużym. Chodzi o Teda Kaczyńskiego, o inbę całą, jaka tutaj się wytworzyła na jego temat. I muszę jasno powiedzieć, że byłem tym szczerze zaskoczony, tak? Bo dla nas, dla anarchistów, Ted Kaczyński jest tym samym, czym dla Nazioli Hitler, <laughs> można powiedzieć jasno, czyli guru, czyli autorytet, czyli jego manifest porównywalny jest do najbardziej przełomowych manifestów w dziejach ludzkości, między innymi do manifestu komunistycznego, czy do 10, czy tam, ile tam 21 postulatów Solidarności, tej książeczki zielonej, tak, to są te książki, które każdy powinien przeczytać. Między innymi tym jest manifest Unabombera, manifest Teda Kaczyńskiego, tak, nie będziemy mówić to o Unabomberze, bo zginęły 3 osoby i ja tego oczywiście nie gloryfikuję. Natomiast no, w obliczu katastrofy klimatycznej, która już za 10 lat pierwsze skutki, takie potężne skutki będą jej odczuwalne, to, że te 3 osoby zginęły, no, za Rafu też ginęły osoby i Raf mówił o tym, że kapitalizm zabija dziennie miliony osób, natomiast no, kapitalizm wojska przecież na wojnach zabijają, nie? Także, że tutaj następna sprawa, oczywiście trzeba to szybko załatwić. Czy te osoby były niewinne? Moim zdaniem nie ma wśród systemowców, wśród społeczniaków ludzi niewinnych. Każdy w jakiś sposób jest winny. Właściwie ja też. Najbardziej winni są oczywiście syndykaliści i anarchokomuniści, tak? Bo oni doprowadzili do takiego statusu, że nawet coś, co zupełnie, do czego anarchizm podchodził zawsze bezkrytycznie, czyli Ted Kaczyński, nagle tutaj wielka imba na ten temat, nic im się nie podoba, jak zwykle. Oczywiście jakieś inwektywy niepotrzebne zupełnie, jakiś mizogin, nie, w ogóle co to za słowo w ogóle jest. Incel, następne słowo, on seksista, homofob, najgorsze wszystkie wyzwiska, jakie mogą być. Rasista pewnie też, nacjonalista oczywiście, o a propos, to co mówiłem ostatnio, jak z Majką gadaliśmy tutaj, to że na stronach nacjonalistów oczywiście najspokojniej sobie Ted Kaczyński siedzi gdzieś tam. Oczywiście wiadomo, że on tam siedzi. Dlaczego on tam siedzi? Ponieważ Ponieważ naszą nieudolność właśnie tych środowisk anarcho-lewicowych oni wykorzystali od razu, nie? Tu chodzi tylko i wyłącznie o ekologię, o zatrzymanie procesu niszczenia natury, niszczenia planety, nie? I właściwie dlaczego one są tam, a ich nie ma? O, właśnie to bardziej pytanie do was jest. One są na stronach nacjonalistów, ale nie ma ich u nas, nie? Dlaczego teraz ich nie ma u nas? Jak to mogło być? Jak to się mogło stać? Więc Ted Kaczyński według oczywiście naszych anarcholewicowców, takich dzisiaj będziemy nazywać, czyli anarcho-prospołecznych tych wszystkich postaw, którzy ostatnio tam właśnie gdzieś słyszałem, że anarchiści są za humanizmem, za człowiekiem, tak? No dziękuję za takiego człowieka, który jedyne co robi, no to kupuje plastik, żre mięcho, technologię oczywiście popiera, industrializację, tak? Te fabryki, wszystkie to wszystko i mamy teraz tak, że 10 lat nam zostało, jak to się nie zmieni, a to się raczej nie zmieni, patrząc na naszego prezydenta, na to całe gówno, na tych politykierów zaszczutych, oszołomów takich typowych, nie? Dobra, teraz tak, skupmy się na tym, dlaczego Ted Kaczyński nie jest propsowany przez anarcholewicę. Więc przygotowałem sobie cytat z tego powodu, dzisiaj pierwszy raz, tak, no bo my się tu rozwijamy, wiadomo. Uwaga, cytat. Ted Kaczyński. Nie można również liczyć na lewicę. No kurde, odkrycie, nie? Postawa lewicowa to kompleks niższości. Oczywiście, ja o tym mówiłem od samego początku, nawet nagrałem kiedyś o tym odcinek, który się nazywał Wyjście z pozycji ofiary. Nienawidzą siły, dobra i powodzenia. Zwalczają konkurencję, bo w głębi duszy uważają się za nieudaczników. Nawet nie w głębi duszy, nie? Nie mogę wyobrazić sobie, bo w pojedynkę mogli być silni czy wartościowi. Drugi typ lewicowca, o, następny, czyli anarcho... W ogóle tfu mi się już język o tych wszystkich, kurwa... No, chodzi o lewicę, o liberalną lewicę teraz, posłuchajcie. Drugi typ lewicowca to przespołeczny intelektualista lub członek klasy wyższej. That's fucking true, man. Pozwolił sobie zbytnio wpoić wartości moralne, które go wpędzają w poczucie winy, próbuje się wyzwolić, ale nie ma siły na prawdziwą rebelię. Przyjmuje więc jako własne zasady moralne społeczeństwa, po to, by je oskarżyć, że ich nie dotrzymuje. No i co? Nic dodać, nic ująć. Tak, to jest o was właśnie. To jest o was, o tych wszystkich, którzy krytykują go. I problem teraz wasz polega na tym, że on w ogóle śmiał was skrytykować, naszych tutaj wielkich, nie? Od razu poszły jakieś właśnie inwektywy, jakieś bzdury.
Nagle manifest się zaczął nie podobać, nie? Że w manifestie bzdury są przecież. To były bzdury według was? To jest święta prawda wszystko, co to jest napisane. I to patrzcie, że to 25 lat temu, czy 28 lat temu on to zauważył, a to się nic nie zmienia tutaj, tak? To jest najgorsze w tym wszystkim, że nic się nie zmienia i jeszcze wy się utwierdzacie w tym wszystkim. Tego ja w ogóle nie mogę zrozumieć. Utwierdzacie się, że wszyscy, którzy nas krytykują, to są jakieś tam wiadomo, nie? Nie wiem, czy pamiętacie, bo ja leftawki już nie mam, ale każdy artykuł, który był w jakiś sposób krytyczny w ogóle do ruchu anarchistycznego, nie? W jakikolwiek ktoś tam mówi, słuchajcie, zmieńmy może to, tamto, siamto. To, co było napisane od razu. I nawet ktoś tam się podpisywał anonim, bo oczywiście jak tam sobie z kolesiami żartowaliśmy, to ja mówiłem od razu, że w tych artykułach krytycznych, które zresztą są na Anarchobibliotece, nie będzie najważniejsze to, co tam było napisane w środku, tak? To nigdy nie jest najważniejsze, co jest napisane w środku. Najważniejsze jest, kto to napisał, kto to zrobił, kto to powiedział, nie? I problemem jest nie to, co jest napisane, nie treść artykułu, tylko człowiek, który to zrobił. Człowiek, który to zrobił, człowiek zrobił. Wykluczyć, koniec z nim. A do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że pamiętam, że na Leftawce, jeżeli one się ukazywały tam, jak on, słuchajcie, podyskutujmy może, nie? To główne argumenty były takie, a to na pewno anarch napisał. To na pewno anarch. To na pewno anarch i drugi szur anarchistyczny, czyli Grecja w ogniu. Czyli anarch albo Grecja w ogniu. To nie, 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 nie. To w ogóle nie ma co dyskutować, nie? Bo to anarch, Grecja w ogniu, no jak tak może być, nie? Grecja w ogniu w ogóle nie ma już teraz lajków tam żadnych. Odkąd ośmielił się ten człowiek dać artykuł na temat masztów 5G. To była tylko i wyłącznie krytyka propsowania masztów 5G, tak? Tu się można było zgadzać, nie zgadzać. Tam były argumenty od strony anarchistycznej dotyczące krytyki masztów 5G. Źle, nie można, ty szurze. Nie? <laughs> No ja to w ogóle, nie? Tu Radio Anarchia to w ogóle... Ja w ogóle się nie dziwię, czy to bojkot powinien dawno być. Radio Anarchia i w ogóle wszystkiego. O dziwo jeszcze są jacyś ludzie, którzy tego słuchają. I tak samo właśnie było wczoraj, czy wczoraj z Tedem Kaczyńskim, nie? Że jak to możliwe, że tutaj człowiek skrytykował w ogóle naszych wspaniałych tutaj liderów, nie? No jak to tak może być? Przecież my jesteśmy najlepsi. Oprócz Wrocławia nic się nie dzieje w tej Polsce zjebanej, co? Nie, no przecież my tutaj sobie, nie?
Najlepsi. Czy bilety, dyskusje, nie? Najlepiej. Czy bilety kasować, czy ich nie kasować, nie? Następne dyskusje. Czy ktoś oczywiście jest incelem, czy tym incelem nie jest, nie? Bo napisał kiedyś, że przypuśćmy, nie wiem, że poszedł do fryzjera, nie? A do fryzjera nie powinien iść, no bo przecież wiadomo, że wtedy popiera system. No nie, no dobra, to było głupie przed chwilą, ale no cały czas, nie? Burdel taki tu trwa. Nawet taki autorytet jak Ted Kaczyński został przez was zjechany. Następne tutaj argumenta. No, technologia jednak jest potrzebna. Do czego, kurwa, ci jest potrzebna ta technologia? Do czego? Żebyś se, nie wiem co, ekspres do kawy ci jest najbardziej potrzebny w życiu? Tak? Bo se kawy nie umiesz zrobić? Baranie jeden z drugim? No przecież bez kawy, no. Bez kawy to ja nie mogę przecież, nie? Ja rano to muszę zawsze kawę. No i właśnie on takich ludzi jak wy krytykuje i to jest właśnie to. I tutaj nie jest dla was wtedy argument, że może jednak coś zmienić, nie? Może coś tutaj nie tak ze mną, kurwa, jest. Nie. Ten, który krytykuje, jest durniem, nie? Aha, i zaraz tutaj będzie, już kończę. I zaraz tutaj będzie na pewno na temat, no i jak to przecież ja też nie potrafię znieść krytyki. Więc jeżeli krytyką jest, czy tam było to, że ja nie propsuję, tak, bo o to głównie były problemy, że ja nie propsuję powstańców. No, anarchista propsuje powstańców, to jest normalne. Powstańców, którzy walczyli o system, o to, żeby Polska była pod panowaniem Ameryki czy tam Anglii, żeby była prawacka, nie? Czemu nie? No ja to powinienem pracować, no przecież oni walczyli z faszyzmem, nie? No to walczyli z faszyzmem, ale że chcieli nowy system, to już tam, jak chuj tam, nie? W sumie. No. Także zajebiście, nie? Ja nie propsuję, oczywiście zginęło tam w chuj ludzi, rozstrzelali. No przykra sprawa generalnie, tragedia, ludzie wytykali palcami tych powstańców, nie? Ale no anarchiści za powstańcami pewnie. Polska walcząca, nie? Polska walcząca, do boju, kurwa. Super, zajebiście, co? No, także w ten sposób tutaj, wiecie, moja taktyka polega na tym, że jak ktoś mnie krytykuje, mówię na Radio Anarchia, ktoś krytykuje, w porządku, nie mam problemu z tym. Od samego początku nie było. Można krytykować front antykapitalistyczny, nie? Tylko że to takie głupoty były, pamiętam, że przypuśćmy, może mi się podniosą znowu teraz, bo zaraz powiem coś o rozbracie. Rozbrat na przykład krytykował, że my się nazywaliśmy FA i oni też się nazywają FA, to my musimy teraz zmienić, nie? Co to ma? Nie? No jakieś takie z grupy to było wszystko, nie?
Dobra, nie marudzę już, nie? Także tutaj właśnie podsumowując właściwie to i ten cytat, po pierwsze tak, jakbyście mogli się zastanowić nad tym, o co chodzi w tym cytacie, dlaczego on tak bardzo jest tutaj z linią tak zwanego Radia Anarchia równoległy, tak? Że rzeczywiście tak jest, jak tutaj on mówił. Nie ma co się tutaj obrażać, no wystarczy trochę, nawet trochę posłuchać moich starszych odcinków, tak? Wyjście z pozycji ofiary, bardzo polecam. I głowa do góry, jest krytyka, trzeba ją wziąć na klatę, a nie tutaj człowieka od razu stygmatyzować, tak? No ale do tego tutaj nasi internetowi kawowicze to są najbardziej jednak, nie? Uprzywilejowani właśnie te autorytety wszystkie, nie? Nasze. A propos jeszcze tutaj muszę na koniec powiedzieć, że tutaj pewien ze znanych autorytetów, kiedy go spytałem, słuchaj, bo tam zaczął krytykować, zaczął mnie wyzywać od durniów czy coś tam. Ja mówię, stary, mówię, nie? Cierpliwie, bo ja zawsze cierpliwie do tych staruchów też jestem, też powinien zacząć się w końcu zacząć jebać wszystkich. Stary kurwa, słuchałeś kiedyś Radio Anarchia? Nie, no nie słuchałem, mówi, nie? Nie będę wymieniał naprawdę z imienia i nazwiska, ale to jest naprawdę wasz wielki autorytet, ten człowiek. I on powiedział coś takiego, nie, ja nie słuchałem Radio Anarchia, nie? Ja po prostu tego idiotę chcę stygmatyzować, chcę go hejterzyć mu, bo generalnie lubię to robić, nie? A już o co chodzi temu Radiu Anarchia, co tam jest napisane, to mnie nawet nie interesuje, po prostu jest głupi i tyle, nie? Super, super panowie i panie. I osoby, i w ogóle wszyscy, nie? Brawo. No, do zobaczenia. Pa, pa, hej.